Prezydencję w drugiej połowie roku. Druga połowa roku jest zawsze gorsza pod tym względem, że jest miesiąc mniej, ponieważ w sierpniu instytucje unijne mają wakacje i w sierpniu żadne posiedzenia Rady się nie odbywają, więc tutaj jest mniej czasu. Poza tym, e, tak, więc tu było dziesięć państw. W osiemdziesiątym szóstym roku przystąpiła Portugalia i Hiszpania, więc dwanaście państw i oprócz tego, że niektóre państwa sprawowały zawsze prezydencję w pierwszej połowie roku, a inne zawsze w drugiej połowie roku, prezydencja w porządku alfabetycznym według tego alternatu bezwzględnego powodowała takie sytuacje, że Portugalia przystąpiła pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego do Unii i pierwszego stycznia osiemdziesiątego szóstego roku według porządku alfabetycznego rozpoczynała się prezydencja Portugalii. A zatem Portugalia przystąpiła i od razu musiałaby sprawować prezydencję. I wówczas stwierdzono, że no, od tego porządku alfabetycznego należy odejść i od tamtej pory to Rada zaczęła ustalać porządek sprawowania prezydencji. I brała pod uwagę różne kryteria, przede wszystkim takie, żeby stare państwa, czyli te państwa założycielskie przemiennie sprawowały prezydencję z państwami, które były mniej doświadczone, tak żeby można było ewentualnie trudniejsze zadania na dany rok do zrealizowania powierzyć tym starym państwom i odciążyć trochę państwa jeszcze niedoświadczone w przewodniczeniu Radzie. I, i cały czas <clears throat> prezydencję, porządek sprawowania prezydencji ustalała Rada. Nowe porządki pojawiały się zawsze po przystąpieniu nowych państw członkowskich, a zatem ostatnie rozszerzenie miało miejsce w dwa tysiące siódmym roku i z dwa tysiące siódmego roku pochodzi ostatnia decyzja Rady, czyli tej Rady Unii Europejskiej, ustalająca porządek sprawowania prezydencji. I ta decyzja teraz obowiązuje, ale Traktat z Lizbony powierzył kompetencje do ustalania porządku sprawowania prezydencji Radzie Europejskiej. A zatem od pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku nie Rada Unii Europejskiej, czyli ta rada, w której sprawuje się właściwe przewodnictwo, tylko Rada Europejska ustala porządek sprawowania prezydencji. To taki niuans, bo decyzja w odpowiedni sposób obowiązuje. I teraz, proszę Państwa, jaka jest ta kolejność? Obecnie mamy prezydencję Hiszpanii w ramach trio Hiszpania, Belgia, Węgry i później jest prezydencja Polska, Dania, Cypr. I na przykładzie tego naszego trio kolejność jest ustalona do dwa tysiące dwudziestego roku, ale jest taki zapis, że nową, e, nową kolejność Rada ma ustalić do dwa tysiące siedemnastego roku. Więc tutaj najpóźniej, jeżeli nowe państwa nie przystąpią do tego czasu, e, <clears throat> będziemy znali Kolejność sprawowania prezydencji poza dwa tysiące dwudziesty rok w dwa tysiące siedemnastym roku. W jaki sposób dobiera się państwa trio? Musi być jedno państwo duże, a zatem w tym trio e, Polska, Dania, Cypr to jest Polska, tylko że tak, mamy dwadzieścia siedem państw członkowskich, czyli dziewięć prezydencji trio, a jest sześć państw dużych, więc nie zawsze tą zasadę udaje się zrealizować. Dlatego jeżeli duże państwo nie rozpoczyna prezydencji trio, to wówczas rozpoczyna ją państwo z starej Unii, czyli Unii sprzed rozszerzenia z dwa tysiące czwartego roku i jest też państwo nowej Unii. Więc w taki sposób się dobiera skład trio. Takie są kryteria. Nudzą się Państwo już? Czy mogę jeszcze dalej mówić? Czy mam pominąć trochę takie kwestie jak na przykład modele prezydencji?
Nie pomijać.
Nie pomijać? Tak? Bo już przechodzimy teraz do sposobu, w jaki się sprawuje prezydencję. Więc wyróżnia się takie, znaczy tak, na, najczęściej prezydencje mają modele mieszane, czyli czerpią z różnych wzorów i, i no, dokonują po prostu, no biorą to, co się, to, co im odpowiada, z różnych takich idealnych modeli prezydencji. Ale możemy tak dokonać typologii prezydencji na prezydencję brukselską, która jest obsługiwana z Brukseli, a zatem wszyscy na czas prezydencji jadą do Brukseli i tam stałe przedstawicielstwo przy Unii Europejskiej odgrywa decydującą rolę. To ma tą zaletę, proszę Państwa, że centrum decyzyjne jest na miejscu. Wszystkie decyzje podejmuje się tam, gdzie rzeczywiście odbywają się posiedzenia Rady i no rzeczywiście tak logistycznie jest to łatwiejsze do zrealizowania. Ale oprócz prezydencji brukselskiej mamy model prezydencji krajowej. Tutaj przedstawicielstwo stałe w Brukseli tylko realizuje wytyczne i decyzje, które są podejmowane w kraju członkowskim. I zwykle, proszę Państwa, mamy takie hybrydy, że miesza się jakoś te, ten ośrodek decyzyjny. Oprócz tego mamy możliwość przyjęcia prezydencji scentralizowanej, czyli tutaj jest jeden krajowy, centralny ośrodek podejmowania decyzji na temat sposobu sprawowania prezydencji i przygotowań do niej, i prezydencji zdecentralizowanej, czyli na przykład każde ministerstwo w zakresie swojej właściwości ma prawo, na przykład Ministerstwo Finansów ma prawo z bardzo dużą autonomią decydować o posiedzeniach Rady do Spraw Gospodarczych i Finansowych. I też miesza się te dwie, te dwa modele prezydencji scentralizowanej i zdecentralizowanej. Wydaje się, że ta polska prezydencja, która nastąpi w dwa tysiące jedenastym roku, że to jest raczej prezydencja scentralizowana.